Witam po raz kolejny. I ostatnio skończyliśmy w tym pomieszczeniu, to jest rafineria, żeśmy szukali, nawet nie wiem czego szukamy. Skończyła nam się po raz kolejny lampa i znaleźliśmy to przejście, którego wcześniej nie zauważyłem. Mam nadzieję, że coś tutaj się nie stanie. O, jak miło. Och, jak miło. Och, jak miło. Och, jak miło. Stop. Okej. Stoper włączony, to możemy iść dalej. Beczka już nie ma oliwy. Jakiś mechanizm. Coś czuję, że jak coś zrobimy, to coś się stanie. Krzesiwa. Zapalimy sobie tutaj jedno. I może tam się pali. A tu są drzwi zablokowane. Może najpierw te drzwi. Jak będą zamknięte, to znaczy... Dobra, otwarte. I wychodzimy z powrotem tutaj. Czyli tak, możemy tym pokręcić. Coś blokuje. Blok kołowrotka przy linie. No ale co? No więc, co mamy robić? Coś blokuje, tak? No ale co blokuje? No ja nic nie widzę. Może z drugiej strony coś? No wątpię. Albo trzeba rzucić beczką. Spróbujemy. Nie, wątpię. Coś blokuje. Ale co? Ej, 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 ej. Przy linie. Może wyłączmy lampę, żeby jej nie marnować. Później się bardziej może przydać.
No zbyt ciężka, żeby podnieść, a coś tam blokuje. Czyli nie. A to chyba. Nie mogę dobrze uchwycić stąd. No to skąd mam? Aha, trzeba sobie podsunąć. Łap to, Terminatorze. No łap to, łap to. Co tu jest? Jakąś skrzynkę sobie trzeba podłożyć. <laughs> Ale nie da się jej pociągnąć. No to jak to? Co? No to beczki. A co będziemy kombinować? Jak się obracało? Na R chyba. O, tak, tak. Ładnie. Okej. Dosięgnę teraz już. Yeah. Się wystraszyłem teraz. <laughs> Kręciu, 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 kręciu. O, robi się ciekawie. Are you fucking kidding me? Ja mam tam zejść? Boże, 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 schodzimy tam. Jakoś tu czerwono. Znowu ten dziwny dźwięk. Jakby coś z daleka się darło. Hello? Hello? Nie lubię tego gówna. Zawsze się wystraszę, jak to mnie coś... Jak to mnie zrani. Piwnica archiwum. Piwnica archiwum. Wow. O, fuck. Co to? Co to było? Co to było? Aha. O, kurde. Ale ciekawie się robi. Nie! A, coś mnie zabiło. Trzymaj się z dala od wody. Aha. Ja pierdzielę. Dobrze, że go nie widzę. No i co, jak ja spadnę do wody, to mnie zabije. A, nie, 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 nie.
Bleh. Bleh. Skakuj! Run, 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 run. Go, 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 go. Spieprzaj, spieprzaj ode mnie. Jak ja mam zdrowie? Kilka podrapań się. Kurwa, i stoi tutaj. A tak na marginesie to gdzie ja mam iść? Tato, tato, tato. O, tam jest coś czerwonego. Kraty! Dwóch? No pięknie, za ciężka brama, on tutaj jest. A gdzie on jest? Ej. Ło. Uciekaj! Uciekaj! Uuu. Czemu ja go nie widzę? Zadajmy sobie pytanie. Czeka na mnie, żeby mnie zjeść. Ale ja się nie dam. Czyżby coś tu było ciekawego? Czaszka, czaszka, czaszka. A masz. No i co tu mamy ciekawego? No nic ciekawego. O, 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 zdrowie. Yeah. Kuźwa, on tu stoi. A ja chcę tam przeskoczyć. Wskakuj! Książka. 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 A tam, a tam, a tam. Skakuj! O Jezus Maria, ale ciele. To wracamy się. Hops. Okej. Dosyć, dosyć wolny ten kolo jest. O, mniam, mniam. Sobie tu ucztę po... O, o, o. Epic Win. Epic Win. To jest ta brama chyba, mam nadzieję. To jest ciekawe. Stoję na jakichś beczkach, a nie umiem dosięgnąć, a tak to... Mikrofonu.
O, fuck. Dwóch. O, o, o. Oliwa. No, gdzie teraz tam daleko jest do tych beczek? Nic, biegniemy. Hop, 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 hop. O, cześć. Jak się nazywasz? Kurde. Muszę go jakoś odciągnąć chyba. O. Ledwie przytomny. O. No nie. Wow! Uciekaj! Kurde. Teraz mnie dosięgnie. O. Otwieraj drzwi. Jaki schiz. Dobra, myślę, że na tym skończymy ten odcinek. Albo jeszcze chwilę. Jeszcze chwilkę sobie pogramy. Ale zdrowie mam już mało. Ledwie przytomny. Zamek jest bardzo prosty. Aha! Igła. Epic win. No, pierwsza taka fajniejsza akcja, chociaż nie było strasznie. Okej. Myślę, że tutaj skończymy kolejny odcinek. I następny zaczniemy oczywiście odtąd. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!